Ja, ja to mam mówić do radia czy do kamery?
Do mikrofonu, jak zwykle. No.
No, haha. Yo, co jest ni, ni, Nigero sieje terror jak meteor, niczym czwarty tenor. To nie manifest jak konfiteor, tylko liryczny wpierdol. Nie zmiękczy tego nawet Perwoll, bo to Elbląg. Miasto przebojowe, tu tylko bieda, hip-hop i ogródki działkowe. Ale mimo tego faktu chcę mieć zawsze E L na zderzaku. Też kilo dziewczyn i chłopaków, liczba I Q bardzo niska i blisko agonia. Tylko twardo bliksa disco i nikt ich nie dogonia. Jest ich full z powykręcanymi japami, wyglądają jak stół z powłamywanymi nogami. Zaczytani w popcorn, nie dla nich mój softcore, of course, to doktor Niger, żaden cowboy. Patrz jak ten beat tnie, patrz jak robi to jebitnie. To naprawdę on, ech, niech mi ktoś uszczypnie. Co za typ nie ta, ale przecież typ ten nie zniknie, więc chwyć jego pytkę, e, płytkę i włóż se ją w cipkę, e, w Discman, w fachu jeszcze piskle. Zdążył zaistnieć, zakręcony jak mikser. Nie mister uniwersum, ale minister tych wersów. Plus niszczyciel plebsów, smutnych zbawiciel jak Jezus. Bujaj się do bitu, a nie gibasz się jak pieprzony Rezus. N I G E R. Dla ciebie człowiek rebus wypełniony rapem aż do brzegów serwus. Najmniejszy z wielkich, najtwardszy z miękkich, najbrzydszy z pięknych, najlżejszy z ciężkich, najmłodszy ze starych, najdziwniejszy stylu stylu, najczarniejszy z białych, najmniejszy z wielkich, najtwardszy z miękkich, najbrzydszy z pięknych, najlżejszy z ciężkich, najmłodszy ze starych, najdziwniejszy stylu stylu, najczarniejszy z białych,
Zawsze z gębą pełną rymów. Zawsze z gębą pełną rymów.
Softcore to doktor Niger, zakręcony jak mikser. Wipsowy krebus, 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 serwus. P U N C H L I N E. Wielu M C tak chce i nie umie. Wszyscy mnie o te wersy proszą. Jak O D B nie chodzę, bo mnie noszą. U nas spory się toczą, bo podziały się mnożą, a chłopaki się wożą. Ale jest w porządku, leję na to, bo mam sobie z pokolenia. Masz do czynienia z lirykiem pokolenia. Nie peniam, luzuję i czuję się burżujem, a moje kruje są obrzydliwie bogate. Biorę dwieście na klatę, a sprzęt nigdy nie na ratę. Zatem nie pytaj, ile mam na koncie, bo co roku miałem z matmy dopuszczające. Krzycz yo, gdy gram koncert, to nie konspekt, tylko show gorące. Tu ludzie skaczą jak na slam dunk contest. Gdzieś bunt jest, zapala ląd więc i wybucha. Zrobię taki rap, że nawet sztywniak z klasą będzie tupał. Najmniejszy z wielkich, najtwardszy z miękkich, najbrzydszy z pięknych, najlżejszy z ciężkich, najmłodszy ze starych, najdziwniejszy stylu stylu, najczarniejszy z białych, najmniejszy z wielkich, najtwardszy z miękkich, najbrzydszy z pięknych, najlżejszy z ciężkich, najmłodszy ze starych, najdziwniejszy stylu stylu, najczarniejszy z białych,
Zawsze z gębą pełną rymów. Zawsze z gębą pełną rymów.
Softcore to doktor Niger, zakręcony jak mikser. Wipsowy krebus, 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 serwus.
Nie dostał nawet masła.
Kurwa, suchy chleb.
Starczy.
Szybko, bo to spierdolę.
<laughs> Dobra. Nagrywaj.
To nagraj do chuju.
To proszę się śmiać. Zawsze z gębą pełną rymów.
W ogóle, w ogóle nie słychać, jak masz gębę pełną rymów, jeszcze raz.
Dobra. Zawsze z gębą pełną rymów.
Aha.
Najczarniejszy z białych,
Zawsze z gębą pełną rymów.
Kurwa, nie słychać, że w ogóle coś wpierdalasz.
Nie?
To no wiem więcej tej kanapki, kurwa. Co, co?
Bo kurwa głosu nie wydobędę z siebie.
Co, co, nie wchodzi ci?
Ha, suchy chleb, kurwa. Dla konia.
Ej, dobra, jedziesz.
Czekaj.
Więcej, kurwa.
Zawsze, zawsze kurwa, wy, wypada mi z mordy.
No, bo...
Zawsze z gębą pełną rymów.
Teraz jest dobrze, teraz jest dobrze.
You finally made it. Made it.